Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli Skiro i na dzisiejszym filmie robię kolejny challenge od widza. I polega on na tym, że muszę zbudować razem z moim bratem Szymonem Skybase'a i przy okazji wygrać gierkę. Zobaczymy, czy się uda, czyli powiedzmy jest to taki zero frag challenge na Skybase'ie. I mamy na to trzy próby, ponieważ e, później mi się skończy miejsce na karcie pamięci, więc musimy się spieszyć. A i Szymon oczywiście się przywitaj, no bo jakby tak bez przywitania.
Siemano, mordeczki!
Oje, dobra, za głośno, zdecydowanie za głośno. Pamiętajcie oczywiście o takiej subskrypcji, tylko że tam na dole pod filmem. Strzelcie łapkę w górę, wpiszcie mój kod SKIRO w sklepie, bo niedługo nowy sezon. I teraz bez przedłużania przejdźmy już do tego filmu. No to słuchajcie, lecimy z pierwszą gierką. Oczywiście lądujemy na tartaku, ponieważ tu będzie mega dużo matsów, ponieważ tu jest tyle paleciaków, że serio, kilka sekund, yy, może nie kilka sekund, ale po prostu bardzo szybko zdobędziemy e, max drewna. I generalnie później pójdziemy sobie jeszcze połowić rybki, ponieważ musimy jakoś przeżyć tam na górze, jakby nas strefa biła.
Ej, ja poleciałem po rybkę, ale nie mam wędki.
Dobra, dobra, to tam sobie na pewno ogarniesz. Oczywiście broni nie zbieram, ponieważ to jest Zero Frag Challenge i ona jest mi niepotrzebna.
O, ja mam enchantowaną wędkę nawet.
Enchantowano, enchantowano, Szymon, to nie jest Minecraft, to jest po prostu niebieska wędka. Aktualnie żyje pięćdziesiąt osób, więc ja tylko zebrałem tysiąc matsów i połowa serwera padła, więc myślę, że ten Zero Frag Challenge na Skybase'ie jest jak najbardziej do zrobienia. Szymon, powiem tak, nie mam pojęcia, dlaczego ty miałeś problem, żeby znaleźć wędkę, bo ja tylko przyszedłem na moją miejscówkę i no mam od razu wędkę, no Szymon, halo. I to tą lepszą, tak jak ty to mówisz, enchantowaną.
Ja teraz... Ale ja nie mam żadnych łowisk.
Aha, dobra. No ja mam dużo łowisk. Dobra, Szymon, ja mam kozacki itemek, ponieważ mam jetpacka. Ej, jetpack idealnie się przyda, jeśli chodzi o Skybase'a. Przynajmniej nie zginę, jak będę spadał. Widzowie, znalazłem złoty rewolwer. Czy naprawdę akurat jak robimy Skybase Zero Frag Challenge? Dobra, wiem, że to może być bardzo trudne, ale spróbujmy na tego Skybase'a zabrać tą piłkę plażową. Tu są ziomki przed nami, dobra, jednak zawika. Daj mi prowadzić, ja muszę prowadzić. Coś, coś yy, nie wierzę, żebyś Szymon dobrze prowadził. Sorry, że nie wierzę, ale no, nie chce mi się zbierać tych maców od nowa.
Nie wierzysz we mnie. Nie wierzysz we mnie.
Sorry. Tutaj jest ziomeczek na lewo i czy to nie jest przypadkiem bot? Ej, to jest bot. Więc nieważne. Mogliśmy go po prostu ominąć. E, ogólnie u Szymona jest tak, że obojętnie jakie słuchawki się podłączy do pada od Xboxa, to one i tak trzeszczą, nie wiadomo dlaczego. Raz trzeszczą, raz nie trzeszczą, nie wiadomo, serio. No i kolejna strefa jest idealnie na nas.
Fajna strefa.
No fajnie, fajnie.
Fajna strefa.
Proszę powiedzcie, że da się tutaj budować, da się tu budować, da się budować, kozacko. Ej, dobra, musimy powoli już iść do strefy, tak mi się wydaje. Dobra, na spokojnie idziemy prawie ze strefą równo.
Sorry.
Szymon, trzymaj kciuki, żeby nikt nas tutaj nie zauważył, bo będzie przypał, jak nas zauważył. W ogóle, czemu na mapie jesteśmy... Aha, już myślałem, że ktoś tam to skolapsował.
Ja też to widzę.
W ogóle na mapie jesteśmy w strefie, a normalnie nie jesteśmy w strefie. Co jest? Okej, i kolejna strefa jest daleko od nas.
Na serio?
Ajajaj. Nasi macy. Wszystko co masz najlepiej, dzięki. Dobra, Szymon, to siemano. No nie!
Nie, nie, naprawdę? Naprawdę? Byliśmy na takim poziomie, że już nie mogę lecieć do góry. To w takim razie, Szymon, zepsułem to. No ja nic nie mogę zrobić. Co za spoceńcy.
Ej, a jak mnie nie zobaczą, to będzie fajnie.
No, czemu ja to zrobiłem?
Wiesz, że ja jestem...
Czemu ja musiałem zeskoczyć? No i zginąłem, niestety.
A wiesz, że ja jestem powyżej dropa?
No wiem. Coś wątpię, żeby ci się udało, Szymon, niestety.
No, szybko, szybko, szybko. A.
Drugie miejsce, ale i tak było dobrze. O, znaleźli cię w końcu.
My to jeszcze mamy wygrać? Co? Już mnie kolapsowali.
Okej, lecimy z kolejną gierką i generalnie na tartaku są ziomeczki. Tam, gdzie łowiliśmy przedtem rybki, też są przeciwnicy, więc yy, widzimy się dopiero przy budowie Skybase'a, jak ta zbieramy mnóstwo matsów i trochę leczenia. Tak będzie chyba najlepiej. Czemu dwóch ziomeczków lata sobie w helkach? Czy oni robią Skybase'a helką, tak po prostu? Ogólnie mamy strasznie słabą sytuację, bo mamy mało matsów, no trochę się ich straciło, żeby dotrzeć do strefy. No i będzie trudno to wygrać, będzie naprawdę mega trudno to wygrać. Trochę jestem w szoku, że nadal te ziomeczki nas nie zauważyły, a my jesteśmy tak trochę na widoku, nawet trochę bardzo. Czy on nas widzi już? Czy on nas już widzi? O nie, tak, widzi nas, no to... Szymon, chyba koniec.
No to... E, poduszka! Poduszka!
Po co poduszka, jak mamy jetpacki? No naprawdę, Szymon, naprawdę.
No właśnie po to.
Uważaj, uważaj, bo to jest chłop, to jest chłop. On nas nie widział? On nas nie widział.
Co?
I gdzie będzie kolejna strefa? Kolejna strefa jest przed nami, dobra, nie jest źle. Zginął, zginął, zginął nad nami. Zginął nad nami, tylko gdzie? E, Freematsy, Freematsy chyba. Gdzieś tutaj, dokładnie. Ja wiem, że to jest głupie, bo nas na pewno zauważył, ale warto spróbować. Czemu ja tu słyszę helkę blisko nas? Gdzie jest ta helka? Ona jest nad nami. No nie, no nie. Kolapsik, kolapsik, kolapsik. No na... Ziomek, czemu mi kolapsujesz? Dobra, Szymon, ktoś nas skolapsował.
Skolapsowałeś? A! A! Granat! Granat! A.
Ty przeżyłeś?
No?
Dobra, Szymon padł, niestety, a twój mikrofon dosłownie nie wiem, co on robi.
To? Dobra.
Najgorsze jest to, że ja nie mam leczenia, żadnych rybek ani nic. A przydałyby się teraz. Mnie tutaj nie ma, mnie tutaj nie ma, mnie tutaj, aha. Aha, aha, no to fajnie. Co tu się dzieje? Mam pomysł, mam pomysł. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Dobra, czyli to koniec. Dobra, lecimy z trzecią próbą. Mamy już macy i tym razem robimy to samochodem. Dawaj, Szymon, buduj i... Może tym razem się uda. Jak spadniemy, to pojedziemy od nowa.
No bo ja tak... No bo ja tak ro robiłem Skybase'a i wiesz, jak to fajnie wyszło? Ja na naj, e, najwyższej klatce tak zasuwałem tym autem.
No. Super.
Trzy osoby to robiłem. Każdy miał full...
Wow! Co się stało?
No co?
Aha. Ktoś to skolapsował?
No bo to już było... Nie, to już było...
Tak, ktoś to skolapsował.
Co? Nie.
No nie, rozwalają nas, rozwalają nas.
Nie.
Uciekaj, Szymon. No bo jest lekki przypał.
To fajnie uciekam.
Aha, bo ty zginąłeś. O nie. Dobra, nie wiem jak, ale udało się im uciec. Serio, bo oni zaczęli się strzelać z kimś innym. Aha. Aha, naprawdę mam kolejnych ziomeczków. Może jeszcze jakieś macy zostały tu, gdzie Szymon zginął. E, nie, tylko rybki. Ale się przydadzą. No nie mam tych materiałów zbyt wiele. Niestety. Ale tam jest bitwa w ogóle przede mną. Co jest? Fajnie, że mi się rybka tutaj w środku zbagowała, bo ją wyrzuciłem.
No, czy ja mogę rybkę podnieść? Dziękuję. Skoro oni się tam strzelają, to ja tutaj... Okej, jestem w strefie. A chciałem właśnie tutaj budować skybase'a. Dobra, to jest idealne miejsce. I w ogóle zostały trzy osoby do końca, czyli mam dwóch przeciwników do pokonania, powiedzmy, do ogrania. Czy... Co się stało? Co? Kto mnie zabił? Czy to był jakiś laser? To chyba był laser. No i słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzy razy byliśmy na drugim miejscu i trzy razy trafiliśmy na dobrych graczy, którzy po prostu ogarniali. Może następnym razem się uda. Zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, łapkę w górę. No... Okej. Walnąłem w jakieś naczynia. Co ja chciałem powiedzieć? Widzimy się w kolejnym odcinku. Szymon, pożegnaj się. No i znowu!
Sub dzwonek siema.
No właśnie, siemano, papa, no i cześć!